13 czerwca 2024 roku na terenie ogrodów hotelu Wodnik odbyło się 35. Walne Zebranie Delegatów Regionu Dolny Śląsk NSZZ Solidarność. Poprzedziła je msza święta odprawiana przez księdza Łukasza Tokarczyka i księdza profesora Mirosława Drzewieckiego, który wygłosił kazanie. W zebraniu uczestniczyło około 120 delegatów. W pierwszej części wystąpili zaproszeni goście. Wojewoda Maciej Awiżeń oraz prezydent Wrocławia Jacek Sutryk zapewnili o chęci współpracy z naszym związkiem. Wspólną historię związku i kierowanych przez siebie instytucji przypomnieli Andrzej Jarie, dyrektor Centrum Historii Zajezdnia, i Kamil Dworaczek, dyrektor wrocławskiego oddziału IPN. W dalszej części głos zabrali przedstawiciele biznesu. Marek Woron, kanclerz Loży Dolnośląskiej BCC oraz szefowie wrocławskich spółek miejskich, z którymi region współpracuje, Witold Ziomek, prezes MPWiK oraz Witold Woźny, prezes MPK. Ciepłe słowa do delegatów skierowali szefowie sąsiednich regionów: Bogusław Motowidełko, przewodniczący regionu zielonogórskiego, i Bogusław Wojtas, wiceprzewodniczący regionu jeleniogórskiego. Szczególną chwilą na zjeździe był moment złożenia życzeń dla księdza profesora Mirosława Drzewieckiego. Zasłużony dla Solidarności ksiądz otrzymał pamiątkowego krasnala oraz dyplom z życzeniami z okazji 60-lecia jego posługi kapłańskiej. Delegaci wysłuchali informacji z prac regionu w ciągu ostatniego roku, którą przedstawił przewodniczący Kazimierz Kimso, a także obejrzeli bardzo ciekawą wystawę poświęconą nieodżałowanemu księdzu Stanisławowi Orzechowskiemu. Odbyły się także wybory uzupełniające do komisji rewizyjnej. Kolejne etapy pracy nad strategią naszego regionu przedstawił delegatom zastępca przewodniczącego Piotr Majchrzak. Delegaci przyjęli stanowiska dotyczące PKP Cargo. Tutaj głos zabrali m.in. Tomasz Kańduła i Wiesław Natanek. Na koniec organizator zebrania, zastępca przewodniczącego regionu Grzegorz Makul, zaprosił zebranych do ogrodów hotelu Wodnik.